W Wyższej Szkole Bezpieczeństwa w Jaworznie odbyła się debata społeczna zatytułowana Porozmawiajmy o bezpieczeństwie młodzieży. Jej inicjatorem oraz współorganizatorem była Komenda Miejska Policji w Jaworznie, której zadaniem jest profilaktyka w tym zakresie. Wydarzenie poprowadziła młodszy aspirant Justyna Wiszowaty, rzecznik prasowy komendy.
Przede wszystkim rozmawiamy na temat cyberzagrożeń w sieci, na temat narkotyków i dopalaczy. I tutaj naszymi prelegentami jest pani Więcławek z Sanepidu oraz pan Maciej Paluch oraz pani Justyna Wiszowaty z Komendy Miejskiej Policji.
Pierwszy wykład dotyczył nowych narkotyków, w tym dopalaczy i ich szkodliwego wpływu na organizm. Poprowadziła go Justyna Więcławek z Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Jaworznie. Kolejną prelekcję poprowadziła starszy sierżant Anna Tyma, zajmująca się profilaktyką z Komendy Miejskiej Policji w Jaworznie. Poruszyła ona kwestię cyberzagrożenia w sieci oraz odpowiedzialności karnej osób nieletnich. Trzeci wykład podczas całej debaty przedstawił psycholog dr Maciej Paluch. Jego tematyką były zaburzenia depresyjne wśród dzieci i młodzieży.
Ta debata ma na celu tak naprawdę wymianę doświadczeń, uświadamianie naszych uczniów z jaworznickich szkół na temat tej problematyki, jak im pomóc w kryzysie emocjonalnym, pokazać im, że są też rozwiązania pozytywne, gdzie mają szukać pomocy, co może tak naprawdę wpływać na ten kryzys emocjonalny, dlaczego tak się dzieje. Chcielibyśmy bardzo przybliżyć im też problematykę odpowiedzialności karnej osób nieletnich, żeby po tym, jak coś nabroją, żeby wiedzieli, jakie konsekwencje na nie czyhają, bo mimo tego, że są osobami nieletnimi, nie oznacza, że nie ponoszą odpowiedzialności przed sądem rodzinnym.
Po wykładach było miejsce na dyskusję wraz z uczestniczącą w wydarzeniu młodzieżą.